Porozmawiajmy o pilotażu trzynastogodzinnego dnia pracy. A nie, to nie pilotaż i to też nie symulacja dziewiętnastowiecznej fabryki, to jest po prostu Grecja. W minionym tygodniu grecki parlament z centroprawicą na czele uchwalił prawo radykalnie wydłużające czas pracy. To jest recepta na społeczeństwo chorych, nieszczęśliwych i wypalonych ludzi, którzy nie mają czasu ani na odpoczynek, ani na rodzinę, ani na pasję, ani na bycie obywatelem. Dlaczego o tym mówię? Bo to najlepsze przypomnienie o tym, że prawa pracownicze nie są dane raz na zawsze. My jako Lewica idziemy w zupełnie odwrotnym kierunku. Przeprowadzamy reformę prawa pracy, której celem jest stworzenie nowoczesnego rynku pracy, na którym obowiązują jasne przepisy, uczciwa konkurencja, a pracownicy zawsze są chronieni. Dlatego po pierwsze patrzymy w przyszłość. Ośmiogodzinny dzień pracy ma już ponad sto lat. Polska nie jest już krajem taniej siły roboczej. Chcemy konkurować efektywnością, innowacyjnością, a nie niskimi kosztami. Dlatego przeprowadzamy największy na świecie pilotaż skróconego czasu pracy. Po drugie, koniec z cwaniactwem. Prawo pracy należy traktować poważnie. Dlatego dajemy Państwowej Inspekcji Pracy realne narzędzia. Więcej inspektorów, wyższe kary i historyczne prawo zmieniania fikcyjnych zleceń w etaty. Pracownik zyska, uczciwy pracodawca zyska, oszust straci. Po trzecie, szacunek dla młodych. Doświadczeniem nie zapłacisz rachunków. Mówimy głośne stop bezpłatnym stażom. Staż to praca, a za pracę należy się płaca, ubezpieczenie i też prawo do urlopu. Koniec z wyzyskiem na starcie. Po czwarte, sprawiedliwość dla milionów, bo praca na śmieciówce nie jest mniej warta niż ta na etacie. Dlatego podpisana jest już nasza ustawa, która wlicza lata pracy na zleceniu i B dwa B do stażu pracy. To dłuższy urlop i wyższe dodatki. I po piąte, bezpieczna praca, bo nikt nie może bać się iść do swojego miejsca zatrudnienia. Kończymy z fikcyjną definicją mobbingu, która przez ponad dwie dekady nikogo nie chroniła. Nowe przepisy to realna ochrona i koniec z bezkarnością. Dopóki lewica jest w rządzie, scenariusz grecki nam nie grozi.